Siemaneczko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a to dzisiaj GOAT M M O Simulator. I szczerze mówiąc, nie wiem, na czym to dokładnie polega, ale wiem, że będzie zabawnie, bo to jest hello, to jest GOAT Simulator, okej? Możemy zdobywać jakiś exp, bo to już ogarnąłem, że zdobywam exp. Mogę w ten sposób, jak już tak właśnie sobie po expie, poczekajcie, wam pokażę. Jak tak... Sorki. Ale jak tak sobie po expie i po... znaczy po expie, jak sobie tak pouderzam wszystko naraz i tak dalej, i tak dalej, na dole nam y, wzrasta exp. No i za chwilę widać, że rzeczywiście jest coraz więcej tego expu. Uuu! W S, no dobra, no. Jeszcze niczego innego nie mam, ale jest one. God damn it. Ale skill. Mogę tak non stop? <laughs> Ale normalnie jak jakiś... Jak pogo na dyskotekach normalnie. O, już nie mam tego skilla. Czemu? A na R? Jesus Christ, jakaś szarża. Naprawdę nie wiem, czy dam sobie radę, nie wiedząc, jaki jest cel gry. Bo poza tym, że expię, poza tym, że wszystko mam za... O, coś chcę. Greta.
Au!
<laughs> Aha, mam Gretę wziąć do inwentory, tak? Sweet. <laughs> Mam Gretę w inwentory. Greta! O, zinwentorowałem ją na zewnątrz. Greta, wstawa! Oj, Jesus Christ, Greta poleciała. Idźmy po Gretę. Greta! Nie odchodź, ko... Greta! Nie wieszaj się na murze, kobieto! Dobra, poleciała gdzieś w drugą stronę. Pyk. Aha, czyli teraz mi się skończy mój super... Aha. To ma sens. Ale jest jakaś mapa, okej? To jest istotne, że znajduje się mapa. Wow, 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 halo, level up. O Jesus, to pięknie, bo dobrze chyba, nie? Jezus, to jest Skyrim. To jest połączenie Goat Simulator i Sky... No coś pięknego. Widzę, że już jakieś tutaj się rzeczy dzieją. I coś ode mnie chcą, bo są wykrzykniki. Gościu... Może nie jest w dupie, ale utknął głęboko w gównie. Jeszcze powiedz, że będę musiał tą pupę lizać. No nie, no nie. Ja pierdzielę, czy wy to widzieliście? Tak chorego questa jeszcze nie było. Ja pi-, odliż to, fuj! Ja pierdzielę. A ono te gówno jeszcze się przewraca. <laughs> O co tu chodzi? Musimy patrzeć na prawy górny róg, gdzie jest mapa i pokazują nam wykrzykniki. Zgaduję, że to są ludzie, którzy potrzebują pomocy po prostu. I mają z czymś problem. Co ty byś chciał, ty piękny pod... Jezus Maria Jabłka! Jezus Maria Jabłka! Co mam zrobić? Co mam zrobić? Jezu... Apple Inventory. Wow! Ale to co ja mam te wszystkie jabłka to po prostu wybuchnąć? Ale to te jabłka uciekają, a nie, ja ich nie... Bring fire... Aha, super, to ja mam te jabłka przynosić. A, mam jedno, dobra. Czyli celem nie jest ich wywalenie, ale zebranie do inwentory mam już cztery... Coś nie pykło. pięć na pięć. Jej! Ej, to jest normalnie piękne. Goat Simulator zamienił się w R P G. To jest coś pięknego. Takiej fabuły jeszcze w ogóle nie widziałem. I zaczyna tańczyć, oczywiście. Do drzewa, żeby nie było. Nie wiem, może to jest jakiś taniec godowy czy coś. Halo.
Hello, the wife.
Howdy, partner.
Aha. No, to, to by było na tyle. <laughs> I lecą. No okej. Use the catapult and inflate Twisterm. A to czym, co mam tam wystrzelić? Zajebiście. Chyba nie miałem strzelać sobą. No. Miałem strzelić sobą. Jestem w złej wiosce, tak? Czy co? Au, ty mi kozo zła! Uderzyła mnie cwaniara. One są jakieś agresywne, no. Get the fuck out. Bitch, get out. Get out the way, bitch! Get out the way! Hey, bitch, get out the way! Get out the way! Boom, shakalaka! Co tam się dzieje? Gandalf! No way! Are you fucking kidding me? Gandalf. W koziej postaci. <laughs> Przepraszam, panie czarodzieju, nie chciałem. To przez Gandalfa. Gandalf, ogarnij się.
I love you.
Poleciał. No kurde, cholerne kozy. Get off. No idź ty. <laughs> Wrąbałem do tego. Level up. No. Ja się wkurzę. Get the fuck out.
No, proszę Państwa, myślę, że tym pięknym motywem możemy zakończyć dzisiejszy krótki odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Yy, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że przygody M M O yy, Goat Simulatora w pięknym R P G świecie, w pięknym motywie R P G świecie skyrimowskim Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce w górę. Ja lecę. Trzymajcie się. Cześć. Kamera. Koza. Śnieżna. Exit game.